Cześć, dzisiaj wam pokażę, zrobię sobie przerwę delikatną od speedrunów, jak zmienić się w dowolnego moba w Minecraft. Oczywiście bez modów, tylko trzeba odpalić idealną wersję. Więc to jest wersja, jak widzicie tutaj, 23W 13 AORB. Dokładnie to snapshot prima aprilisowy, w którym możecie się zmienić w dowolnego moba, nawet spadający blok, czyli entity. Na przykład wpiszmy transform into, na przykład, nie wiem, wpiszmy sobie jajko. <laughs> Jesteśmy jajkiem. O Jezu, ale jesteśmy mali, aż kamerka nie może mi działać. Zmienimy się na przykład, nie wiem, latającego coś. Transform into Phantom. Jesteśmy fantomem, tylko niestety smutna rzecz, te moby nie mają mocy. Oczywiście z dodatkiem jakichś modów dałoby się to zrobić, ale bez modów te moby niestety nie mają supermocy, a szkoda. No i zobaczcie, włączę sobie nawet survival i mogę normalnie z tym fantomem latać. I normalnie mogę sterować, więc tak. Na przykład transform into Ender Dragon. Jak wbijemy co najmniej 130 wyświetleń pod tym filmie, to zrobimy, przechodzę Minecraft, ale jestem Vexem. Tak, zrobimy. Jak wbijemy tyle wyświetleń, obiecuję, nie zapomnę. I coś jeszcze? Na przykład w Withera się zmienimy. Zawsze chciałem to sprawdzić, jak jest piaskiem się, więc Withera jednak nie. Czyli falling block. Jesteśmy. O, zmieniłem się. Ciekawostka. Jak zginiemy, to... O Jezu, nie zginąłem. Jak zginiemy, to się zmienimy w gracza i po prostu nie giniemy. Więc to jest bardzo fajne. I no. No. A jak nie chcecie tego snapshota odpalać, to jest mod Identify. Identify chyba. I tam możecie się zmieniać w dowolne moby z supermocami. Zostawcie suba i lajka. Ja się z wami żegnam. Pa.